Pan mym dziedzictwem, moim przeznaczeniem. Tu między drzewami kryje się słońce, lecz to prawdziwe słońce, nigdy nie gasnące, ciągle tylko wschodzi. Tutaj na podobieństwo mamy też nasze słoneczko, prawda, ziemskie. Nasza rzeczywistość jest rzeczywistością, prawda, w sposób szczególny i bardzo wyjątkowy nam ofiarowaną, nam daną tu w tym czasie historycznym. Nie było nas wcześniej, nie będzie później, a teraz nasze czasy są i trudno je porównać tak naprawdę. A kiedyś to były czasy za naszych królów. Tak, jeden jest król, Chrystus królem, Chrystus Panem. I to jest tak, że legendy, nie legendy. Jedyna prawda to wszyscy święci, czyli Bóg, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. I wszystko tak naprawdę dla nas robi, żebyśmy żyli my ludzie i bez Niego no nie jest to możliwe, nikt nie będzie żył bez Chrystusa. Pięknie to widać bardzo wyraźnie na przykładzie Maryi, świętego Józefa. Jezus właśnie był, jest i będzie Panem wiecznym i jest Panem. No i w ten sposób On, który nosi imię swe, ja jestem, z Boga, który jest tym, który jest, w sposób normalny, razem z Ojcem i Duchem Świętym, po prostu już może po prostu sam za nas żyć, wszystkiego dokonać, bo Bóg jest Bogiem Wszechmogącym, tak? I teraz już nawet i Duch Święty nam został zesłany, my po prostu żyjemy. Lecz no niestety próbuje nas okłamać ten, który bardzo nienawidzi człowieka, czyli zły duch, tak? Ten anioł zbuntowany wraz ze całą swoją ekipą świtą, który nie wytrwał w prawdzie. Został strącony z nieba, ale dostał od Boga jeszcze taki dopust, aby zwodzić dzieci Boże. I teraz wszyscy święci, ci pańscy, którym i my możemy rosnąć w Panu, tak? Jedynie.